Dzień dobry, bracia i siostry, kierowniczki, kierownicze, kierownice, <laughs> kierowniki i kierownice, taryfiarze i taryfiarki, ludzie ciężko wykonującą wszelkiego rodzaju pracę, pikerzy i tak dalej, i tak dalej. Jak ważna jest wasza praca, to kiedyś będę chciał zrobić odcinek dla Training Jam Session, jak bardzo wpływ ma taki niski, czy te niższe zawody na system logistyczny na całym świecie. Natomiast w związku z tym, że jest rok 2025, kanał Światusy ma już kilkanaście milionów subskrybentów, mój kanał ma już kilka milionów, każde inne kanały, jak Obudźcie się, beznadziejna szkoła teokratyczna, kanał Łączności, Prawda o Prawdzie, wszelkie inne kanały, które mają w tej chwili bardzo małą oglądalność, mają już po kilkaset tysięcy przeciętny filmik, dlatego że ludzie obudzili się, kim są Świadkowie Jehowy, jak obłudna to jest organizacja. Jak bardzo obłudna jest to organizacja. Jeden z ciała kierowniczego, Michael Jackson, ogłasza w telewizji JW Broadcasting, że jego uroda to uroda aryjsko-pedomonolityczna i jest wyposażona na świecie w najwięcej sobowtórów i wszelkiego rodzaju afery pedofilskie w krajach trzeciego świata, azjatyckich, afrykańskich, to jest tylko jeden wymysł jakichś złych światusów, którzy opłacają jego sobowtórów i wychodzi z tego oczywiście na cało, bo świadkowie łykają wszystko <laughs> jak leci. Dalej głoszą i chodzą od domu do domu i mówią, że to wszystko jest manipulacja, że nie ma czegoś takiego jak pedofilia u świadków Jehowy. Jedyna pedofilia, jaka występuje, to w kościele katolickim, oczywiście, jadąc po nich jak po burak. <laughs> Nie wiem po kim. Brat Tony Macallan, następny członek papież ciała kierowniczego, dowiadując się, ile przechlał pieniędzy, dowiadując się, że whisky Macallan należy do inwestycyjnych whisky, alkoholi, które mogą naprawdę, mogły mu dać dużo więcej zarobić i przynieść organizacji bardzo duże miliony dolarów, w momencie, kiedy dowiaduje się, <clears throat> że Że przechlał tyle miliardów dolarów, bo po tylu latach ta wartość tych whisky wynosiłaby tak, w miliardach, wynosiłaby miliardy. Przerzuca się na polskiego Belwedera, dowiadując się, że po tej wódce nie ma kaca. Jest to jedna z najlepszych wódek na świecie i w końcu jest związana z królewskim rodem brata Stefana Krzywoustego, bo tu przechodzimy do trzeciego, więc pokochał polskie korzenie Krzywoustego, Stefana <clears throat> Leta Krzywoustego, bo Krzywousty dowiedział się o tym, że Mas jest spokrewniony z polskim królem Krzywoustym. Więc na skutek tego zamawia sobie w aparcie insygnia królewskie, kupując najlepszego Rolexa w Szwajcarii i dalej pokazuje, że to jest tylko podróba za 2 koła <laughs> dolców. <laughs> Świadkowie Jehowy oczywiście łykają wszystko jak leci, piją to jak wodę życia, że wzmacnia ich to tylko, dowiadując się, że królewski ród Stefana to prawdziwa moc od Boga i przekonuje ich.